Witajcie w sobotę. Jak możecie zobaczyć, my wstaliśmy, aby zjeść śniadanko i uszykować się do lotu, a niektórzy jeszcze imprezowali. No i przywitaliśmy sobotę. Tutaj dzisiaj kucharz Kamil. Co tam dzisiaj na śniadanko mamy?
Dzień dobry. Jajeczniczka na masełku.
O, pięknie. Herbatka się już zaraz zrobi i będzie mega. Szykujemy się do porannych lotów. Dzisiaj już na pewno zrobimy zameczki. I wraca Kamilo z trasy.
Na lądowisku wieje południe, także zostańcie od północy.
Jak tam przy lotowcu?
Nawet mnie nie denerwuj. <laughs> Nawet mnie, chłopie, nie denerwuj, bo ci zaraz złapię. <laughs>
Pewnie się wynudziłeś, wylatałeś, nie?
Ja pierdzielę, ale jak mnie wytrzepało w pewnym momencie.
No, no.
<laughs> No.
Tutaj, nie tutaj przy tych wioskach, nie? Już pod koniec, no.
Spoko. I tak masz ode mnie w gębę. <laughs>
<laughs> No, lepiej się nie dało.
Jeszcze się zapakował.
<laughs> Mogłeś krzyczeć, to bym hangar otworzył. <laughs> No i po lataniu przed rowerkami czas na gadanie o czym? O czym my gadamy? O lataniu. Jak nie latamy, to gadamy o lataniu. A co? No siemano. Ty, dobrze, że jesteś, bo trzy napędy przerywają i trzeba pomóc.
Jeden cieknie, ty.
<laughs> Jeden cieknie. <laughs>
A jeden nie odpala wcale. Are you ready?
Gotowy? No.
Patrz, pająk jak lata.
No, poka, poka. Poka, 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 poka. Ha. No.
I wystartowałem!
<laughs> Na mistrzowskim skrzydle. Dobra, sprzedane. I ruszamy zaraz na rowerki, ale najpierw strykniemy jeszcze sobie foteczkę pod tym pięknym samolotem. No kierownik jak wymyśli trasę i górą, i rowerami, to lepiej się nie da. Ale jest mega. Zobaczcie. Uff. Lekko nie ma. Nie no, lepiej nie mogło być. Na ten odcinek czekałem.
Nie, ty śmiało środkiem. Ogień! Poszedł.
Najgorzej. <laughs> Najgorzej w takim momencie, co? Twardy Andrzej, spokojnie, dostojnie.
A ja akurat tam gdzieś po tych haklach i mi przeskakiwało.
I następny. A, nie chcą się zamienić. To jedziemy dalej. Walter, jak będziesz to oglądał, to za tą twoją wycieczkę rowerową musieliśmy się mocno posilić. Ile spaliliśmy kalorii? Z 1000? 1500?
No.
<laughs> Po tych lasach grubo.
Cip, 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 cip.
<laughs> Ty, wrzuć telefon, to będziemy mieli pretekst, żeby wejść tam.
Są jakieś mini szczupaki, kurwa, ty.
<laughs> Jesiotry to są.
Jesiotry?
Jesiotry, no. One mają te takie fajne te...
A.
Ole ich jest.
No full. To trzeba złowić.
Wybrałeś?
Zobacz, mam go. No chodź, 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 chodź.
<laughs> Cip, cip, ty.
Ja mam stawu dziadka.
Ty masz stawu dziadka, no.
O, patrzcie.
No. Se kolegę wziął do domu.
To dzisiaj jego szczęśliwy dzień, nie trafi na talerz. Przejechaliśmy w sumie około 30 km. Byliśmy na startowisku o godzinie 15. Mieliśmy chwilę, aby odpocząć, bo zaraz przed nami był kolejny temat. A jaki to temat?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Wielu pilotów, widząc niepewne prognozy, zaczęło się pakować i wyjeżdżać. Ale pamiętajcie, kogo nie ma na startowisku, ten nie lata. A tymczasem my byliśmy gotowi do akcji.
Widziałem niejedno. Nie widziałem jeszcze nigdy, żeby zawody pod tytułem Rzucamy orła cień były rozgrywane bez uprzężek. Wszyscy, oprócz jednego kolegi, który dlatego tak mu dobrze szło, prawda? W konkurencji pierwszej wygrał Tomasz na niebieskim Warpie.
Jaki rozmiar? 17.
To był najlepszy. Najlepiej zna się ze swoją paralotnią i najlepiej potrafi wykorzystać warunki meteo i współzawodników. Dlatego proszę tutaj symbol motodziczy. To jest puchar przechodni. Na następnej motodziczy podarujemy go następnemu najlepszemu. Życzę Ci, żebyś to był Ty.
Na motodziczy można było również kupić skrzydełko albo napęd. Także ryneczek działa fajowo. My właśnie szykujemy się do sobotniego popołudniowego lotu. Mamy w planach zamek Rabsztyn. O 19 startujemy.
No i nadszedł niedzielny poranek. Czas pakowania i powrotu. No i po 6 godzinach dojechaliśmy do Chojny. Teraz herbatka i Kamil ma jeszcze 220?
240.
240. Kamil miał najdalej ze wszystkich na imprezie. Impreza była przednia.
820 sprawdzaliśmy wczoraj.
No, masakra. No dobra, to co, do następnego odcinka.
Z tatą zabawa.
<laughs> Na razie.